Siema ludzie, dzisiaj sobie nagrywam odcineczka z farminga. Nienawidzę tego. Dobra, już jak już jesteśmy, to spróbujemy. Znaczy, jak już jesteśmy, to zacznijmy do, y, tym oto przejazdem do naszej gospodarki. Mamy kupioną tutaj ziemię yy, numer dwadzieścia w dziewiętnastce. Yy, to będzie seria pod tytułem Sąsiedzi i będzie yy, kilka sezonów, tak z pięć sześć. Jeden sezon będzie miał po pięćdziesiąt, może yy, trzydzieści odcinków, coś takiego. A tym czas, a tym akcentem lecimy sobie yy, do naszej gospodarki. osiemdziesiąt na godzinę jedziemy, więc jest nawet szybko. Zawsze myślałam, że pociągi mogą być trochę szybsze. A zatem ten ponad, ten ponad w pociągach jest strasznie fajny, bo akurat nie trzeba trzymać, a pociągi mogą same jechać. Więc jest fajnie. Jesteśmy już obok pola numer cztery. Yy, jeszcze chciałem powiedzieć, że będą tu czasami się yy, inni pojawiali i będzie... Yy, zaczynamy z dwunastoma mil milionami na start. Yy, więc sobie jedziemy, jedziemy, jedziemy. Mijamy pole numer jeden. Yy, zostało nam jeszcze... Zaraz wam powiem. Nie, czekajcie. Mm. Gdzie my jesteśmy? Tutaj, czyli musimy jeszcze przejechać tutaj? Czyli wysiadamy gdzieś tutaj. O, i będzie trzeba iść. No chyba, że... No dobra, pojedźmy i później się tepniemy, powiedzmy, że przeszliśmy. Potrzymamy sobie jednak, żeby móc zawsze zahamować. Sobie podgłośnię trochę grę.
Kto, kto zrozumie, co to jest, to niech da znać. Czekajcie, bo my powinniśmy już hamować, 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 hamować. No, już jesteśmy. Dobra, teraz kupujemy sobie auto, żeby moc... Kupujemy sobie chyba tego szybszego, co? A, czekajcie, kolor jeszcze. Weźmy sobie takiego czerwoniaka. Na tym i na tym, żeby były takie trochę inne, bardziej inne kolory. To jeszcze możemy... No, kupimy go, nie? Jedziemy już do naszej bestii czerwonej. To trochę inaczej brzmi. To się trochę przemieścimy. O, się dziwnie tym prowadzi. Zawsze kupowałem tego słabszego pick-upa. Serio strasznie dziwnie. Zobacz, jak to skręca. Ja, od przodu będzie lepiej do serii roleplay. To będzie bardzo realistyczne. Będziemy próbowali jak najbardziej realistycznie grać. Oprócz oczywiście kupowania, powiedzmy, że to zamawiamy na necie czy coś. Yy, dobra, no najpierw chyba gospodarkę musimy kupić sobie. Ja zawsze stawiałem ją yy, tutaj. Daj, dajcie znać, gdzie wy zawsze stawialiście te gospodarki. I tutaj można sobie ją na przykład postawić. O. No jest już nasza gospodarka. Teraz trzeba kupić jeszcze coś takiego. Tutaj zawsze się też stawiało, pamiętam, Boże, jak ja dawno nie grałem w farminga. Dobra, lecimy tutaj, sobie postawimy taką jedną, bo na początek tak, później będziemy rozwijali tą gospodarkę, to pole na pewno kiedyś zniszczymy, to nam na razie posłuży. Yy, dobrze, wiemy, co musimy zrobić, oczywiście, jeżeli to jest... Jeżeli to jest gameplay z farminga.
To musi być. Musimy, no. Musiałem. Czekajcie. Gdzie my tu można było postawić? Wiem, że tu gdzieś jest laptop. Chyba w tym pokoju nawet jest. Nie, tu był chyba w innym pokoju ten laptop. Nie, tu jest. Tak, tak, tak. O, czekajcie, jak ja mam to zwolnić? To co tutaj muszę? Czemu nie mogę w domu? Hmm. Nie da się, jakiś scam. To musimy sobie postawić tutaj. Może dziewiętnastkę się będzie dało. No raczej się nie da. Yy, chcieliśmy tak dobrze. A nieważne, przynajmniej postawiliśmy na dworze. Yy, zagrody różne. Może wejdźmy tutaj coś. Yy, na pewno sobie chcemy postawić to. To sobie postawimy na pewno. Yy, tutaj sobie postawimy, to jest pewne już. Że będzie tutaj stała taka nasza jakby stacja paliw. Będziemy kasowali stąd ludzi. Jak będzie, jak znajdę ludzi do serii, to będziemy robili tutaj biznesy. Tutaj się zawsze stawiało tego. To będzie nasz taki jakby, wiecie, kątek the out, kącik the out.
No trochę trzeba zrobić zakupy, wiecie. Mm, będę, to jest też seria z D L C, to będziemy trochę więcej D L C, niedługo pewnie też doładowali. W następnym odcinku oczekujcie więcej tego D L C, bo na sto procent będzie więcej tego D L C. Możecie policzyć w komentarzach, ile razy w, ty, przy tym, w tym zdaniu użyłem słowa D L C. Yy... Jeżeli teraz coś jecie, to życzę wam smacznego. Weźmy teraz sobie na fendy. Eee, dobra, to są najlepsze fendy. To sobie kupmy takiego tysiąc baria można sobie chyba wziąć. Mm, jakie bierzemy koła? Weźmy może to. Co to nam daje? To jest chyba tylko przez to, że droższe. Okej, weźmy sobie na pewno szerokie opony z obciążnikiem. I modyfikacja silnika na największym oczywiście. Sobie będziemy musieli przecież. Dobra, kupmy takich trzy. Yy. Jeszcze teraz trzeba dokupić kombajna. Yy, tego zawsze kupuję. Fenda chyba weźmiemy, nie? Yy. No i ten ideal to I D dziewięć T jest tylko. Dobra, no to trzeba teraz jeszcze tutaj zobaczymy, czy czegoś nie będziemy potrzebowali z tego jeszcze. Yy. Różne może wejdźmy tutaj. Weźmiemy sobie tam, żeby był wózek widłowy, jakbyśmy yy, potrzebowali czegoś ten. Dobrze, teraz sobie weźmy tą żniwiarkę. Przyczepę sobie weźmy jakąś też od Fenda, o ile mają. Nie mają chyba. To kupmy sobie... Taka wystarczy chyba. Nie pamiętam jak ja wziąłem, dobra, to szerokie opony weźmy. Przyczepę to mieliśmy kupione, to header mieliśmy kupione. Teraz jeszcze trzeba kupić kultywator. Weźmy sobie, nie wiem, taki, ile on ma? osiem metrów, weźmy sobie ten na szesnaście, do dwanaście. Niech będzie ten.
Kultywator kupiony, teraz trzeba kupić jeszcze yy, siewnik, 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 gdzie my mamy siewnik? Tutaj są siewniki. Kurde, te były fajne, ale nie, one są za duże. To weźmy tego. Tarczówka jest, nie? Znaczy, nie, co ja gadam. E, teraz jeszcze trzeba wziąć, mieliśmy przyczepę, kultywator i mieliśmy już siewnik, czyli mamy już wszystkie trzy te. E, weźmy sobie jeszcze e, może palety jakieś, weźmy, kup, dokupmy na kiedyś tam. Mm, jak będziemy, na pewno sobie kupimy dwa worki z tym. Kupimy sobie, co będziemy chcieli yy, kodować. Yy, dobra, to szybko wylosujemy. Yy, ja zamykam oczy i będę sobie przemieszał. No i dla koni wypadło. Czyli weźmiemy sobie też dwie dla koni. No nawet trzy można wziąć. I z tego nic nie bierzemy, dobrze. Więc można jechać już po nasze... Nasze... Jedziemy już po nasze, wiecie. Yy. No zresztą... Właśnie silniku chyba nie zgasiłem. A, zresztą. Oczywiście kierunkowskaz musi być. I jedziemy, no. Może wyłączmy radio. Hmm. No jest lepiej, o wiele lepiej, więc będziecie mnie na pewno lepiej słyszeli. Jedźmy sobie po nasze ciągniki już. Będziemy je tam parkowali, to jest na pewno. Będzie trzeba na pewno kultywatorować pole. To na... A, no tak, trzeba będzie zrobić sobie pole, bo pewnie mamy, wiecie, in, inne rośliny, a my będziemy coś innego chcieli zasiać.
Zresztą ja nie wiem, po co tu nikogo nie ma. Nie możemy zahaczyć. A, nie zahaczyliśmy nawet. Nawet dobrze. Że nie, za... że nie zahaczyliśmy sobie o tego kultywatora. Lecimy teraz. Lecimy. O, znak nawet poleciał. Patrzcie jak długo, patrzcie jak długo, patrzcie jak długo, patrzcie. No i skończył. To jedziemy teraz. To jest z tym, nie, nie, to jest... Jedźmy sobie, już można chyba włączyć kierunkowskaz nawet. Bo zaraz będziemy skręcali. I teraz tutaj. Teraz będziemy parkowali z przyczepą. To jest ta rzecz, której nienawidzę. To chyba tutaj jest... Coś się tam dzieje? A, to, dobra. Trzeba się ustawić odpowiednio. Może z tym, tutaj się ustawmy tym, to się ustawmy może tym, wiecie co. Gdzie ja mam tu większe lusterko? Nie, gdzie ja mam tu większe lusterko, szczerze mówię. Może w tym akurat nie ma. O, to jest to, dobra, nie. A, tu jest. Mm. Nie to. Próbujemy, próbujemy. Musimy zobaczyć, czy dobrze nam wjeżdża. Yy, dobrze nam nawet wjeżdża, jeszcze trochę trzeba.
Jeżeli tutaj już wjedziemy do tego, to będzie już pół sukcesu. Zresztą czekajcie, musimy przeliczyć jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli to będzie na... No, czyli będzie akurat na te wszystkie. A będziemy musieli jeszcze dokupić jedną, wiecie. Ja już wlazło, nie? A, coś źle poszło, trzeba do przodu trochę pojechać. Hmm. Teraz trzeba tą przyczepą. Kiedyś się lepiej tą... Pamiętam, że w siedemnastce się trochę lepiej jeździło z tymi przyczepami. Oj, tutaj trochę zahaczyliśmy. Trzeba trochę wycofać. Teraz trzeba wyprostować naszą przyczepę. Teraz trzeba to cofnąć o w ten sposób. No i zablokować naszą przyczepę całkowicie. Ani już, ani, ani jedną, ani drugą. Wiecie co? Trzeba to zrobić tak.
No roletę jedną trzeba naprawić. Się zrobił supeł.
Dobra, widzowie. Trzeba zrobić to tym narzędziem. Jest, fajnie się tym jeździ. Podnieśmy sobie to bardziej do góry. Oj, zobaczcie, tutaj ten... O tutaj. To jest bardziej... Zresztą widzicie, że... O, fajny są. dwadzieścia pięć na godzinę, Boże, jak to jedzie wolno. Kiedyś będziemy też kosić tutaj drzewa, sobie kupimy tą działkę tutaj. Czy ten teren sobie tutaj kupimy i będziemy tutaj kiedyś na pewno robić, wycinać las. Znaczy las, to lasem bym tego nie nazwał. Ale będziemy kiedyś właśnie... Mamy się jeden mod upatrzony. I trzeba go będzie po prostu pobrać. Tylko. I będziemy mogli robić, wiecie już co. No dobra. To miała być taka nasza Mm. No tak. To przecież w tą stronę tak. Trzeba teraz podjechać. Może weźmy na chwilę sobie ten widok zmienimy. Bardziej w dół. Próbujmy podnieść. Yy, nieważne. Och, a nic nie zrobimy już z tą przyczepą. Trzeba by było... O, zablokowaliśmy jeszcze tego. O kurde, to już jest koniec tej przyczepy. O, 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 może teraz się uda? No coś tam idzie, zobaczcie. Niby... Może spróbujmy obrać taktykę. No kurde, trochę nieciekawa sytuacja. Ciągnij, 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 ciągnij. Teraz nie robimy te bardziej. Może spróbujmy teraz od tyłu jakby tam jakoś... Nie, nie da się. Albo spróbujmy...
Tak się zawsze bugowało takie rzeczy. A jak się nie, to nie działało, to się resetowało. O kurde, no tak. Teraz jakby to jakoś tak... Czekajcie, wiemy co, ja już wiem, co trzeba zrobić. Jakby to przesunąć, ale trzeba by było trochę się... Mm. Dobra. I trzeba teraz, wiecie, odkupić tą samą, a nawet dwie. To tutaj postawimy. Postawimy tutaj te dwie szofy i kończymy na dzisiaj. O. Tak więc jak już powiedziałem, dziś, na dzisiaj kończymy. Jutro pojawi się kolejna część, a więc subskrybujcie, komentujcie, zostawiajcie lajki, wbijajcie do Young Capeson i papa. Duże K S bez, ze spacją elo.